Serdecznie witam wszystkich Państwa na konferencji zatytułowanej Rola i zadania Polonii Polaków za granicą w obronie dobrego imienia Polaków i Polski oraz prawdy historycznej. Ten temat jest niezwykle ważny w kontekście kampanii oczerniania Polski i naszego dorobku historycznego. Naszym obowiązkiem jest przeciwdziałanie tym tendencjom, głoszenie prawdy, czasami bardzo trudnej dla nas też, ale prawda zawsze wyzwala. Jest naszym obowiązkiem dochodzenie do niej i jej głoszenie. Jest to też obowiązek moralny Polaków, szczególnie tych, którzy mieszkają poza granicami kraju, bo często zdarza się tak, że te negatywne opinie, negatywne wizerunki o polskości Polakach są propagowane właśnie poza granicami naszego kraju, tam gdzie Polonia i Polacy mieszkający na całym świecie mają możliwości przeciwdziałania tym zniesławiającym opiniom. Serdecznie witam wszystkich obecnych na tej konferencji, przede wszystkim panią Jadwigę Mariolę Szczypińską, naczelnika Wydziału Projektów i Programów w Departamencie Współpracy z Polonią i Polakami za Granicą. Dziękujemy za to, że jest pani obecna i reprezentuje na tej konferencji pana ministra Jana Dziedziczaka oraz pana dyrektora Jana Badowskiego, którzy ze względu na swoje obowiązki nie mogli osobiście wziąć udziału w naszych obradach. Dziękuję także wszystkim, zapraszam i witam wszystkich członków Zarządu Światowej Rady Badań nad Polonią, członków tejże rady. Dziękuję za waszą obecność i mam nadzieję również głos, który zabierzecie podczas naszych obrad. Dziękuję także za obecność wszystkim uczestnikom tejże konferencji, którzy będą wygłaszać swoje referaty i dzielić się swoją wiedzą. Proszę Państwa, 25 stycznia tego roku odszedł od nas zasłużony badacz Polonii, dziejów Polonii przede wszystkim są wyjątkowe jego zasługi w zakresie biografistyki polonijnej. Profesor Zbigniew Judycki, autor wielu, wielu słowników, które do dzisiaj są kopalnią wiedzy na temat działaczy Polaków mieszkających poza granicami Polski. Proponuję, żebyśmy powstali i uczcili chwilą milczenia i modlitwy tego wybitnego badacza, także wszystkich innych członków naszej rady, wspomnimy panią Ewę Kosmalę. Pomódlmy się krótko w ich intencji. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Proszę Państwa, na moje ręce wpłynął list, zajmijmy miejsca, wpłynął list prezesa Światowej Rady Badań nad Polonią, pana magistra Waltera Wiesława Gołębiewskiego. Bardzo proszę panią Anetę Hoffman o odczytanie tego listu.
Ksiądz profesor Waldemar Gliński, wiceprezes do spraw naukowych Światowej Rady Badań nad Polonią, Instytut Historii Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Do uczestników Międzynarodowej Konferencji Naukowej pod tytułem Rola i zadania Polonii i Polaków za granicą w obronie dobrego imienia Polaków i Polski oraz prawdy historycznej. Szanowni Państwo, drogie koleżanki i koledzy. Uprzejmie informuję, że przez kilka ostatnich miesięcy uczestniczyłem w przygotowaniach i organizacji naszej konferencji, pracując w składzie zespołu roboczego Światowej Rady Badań nad Polonią. Organizacja tej konferencji ma na celu podkreślenie roli i znaczenia utrzymania i obrony wolności i niepodległości dla naszej ojczyzny i naszego narodu. Szczególnie w okresie zbliżających się wyborów do Parlamentu Rzeczpospolitej i udziału w referendum jest to bardzo ważne działanie ze strony naszego stowarzyszenia. Bardzo żałuję i przepraszam, że ze względów zdrowotnych nie mogę być z Państwem, być z Wami i uczestniczyć w tej konferencji. Jest mnie naprawdę trudno się z tym pogodzić. Proszę przyjąć słowa podziękowania, szacunku i wdzięczności skierowane do księdza profesora Waldemara Glińskiego, wiceprezesa do spraw naukowych naszej Rady i do wszystkich osób, które organizowały i uczestniczą w tej konferencji. Pragnę również serdecznie podziękować przedstawicielom władz rządowych i parlamentarnych za udzielane poparcie naszej statutowej działalności. Serdeczne życzenia owocnych obrad. Z poważaniem Walter Wiesław Gołębiewski, prezes Światowej Rady Badań nad Polonią.
I teraz część bardzo istotna inauguracji, uhonorowanie tych osobistości, które swoim wkładem, pracą, zaangażowaniem niezwykle wiele dobra zrobiły dla Polonii na całym świecie. Bardzo proszę pana profesora Wiesława Wysockiego o uhonorowanie tych członków, tych osób, którym zostały przyznany krzyż, Order Krzyża Światowej Rady Badań nad Polonią.
Po raz pierwszy Krzyż Polonii został przyznany w 100. rocznicę odzyskania niepodległości. To bardzo znamienny moment i od tego roku, od tej szczególnej daty 2018 corocznie Rada przyznaje swoje wyróżnienia dla tych, którzy poświęcają się dla pracy społecznej, polonijnej. Krzyż Polonii jest przyznawany za wkład w rozwój nauki i kultury polskiej za granicą, za propagowanie i obronę dobrego imienia Polaków i Polski, za głoszenie prawdy historycznej i obronę katolickich tradycji narodu polskiego oraz upowszechnianie wiedzy o polskich osiągnięciach w rozwoju nauki, kultury i techniki. Kapituła, której mam zaszczyt przewodzić, w tym roku uhonorowała trzy osoby Krzyżem Polonii. Uhonorowała obecnego biskupa polowego, Jego Ekscelencję księdza doktora Wiesława Lechowicza, który od 2 lat jest biskupem polowym Wojska Polskiego, ale przez wiele lat wcześniej pełnił misję duszpasterską wśród Polonii świata. Myślę, że wielokrotnie wielu z Państwa miało okazję w różnych miejscach, bo był to biskup Podróżujący się, by nie powiedzieć wałęsający się po świecie i wielu miało okazję spotkać na różnych drogach, w różnych sanktuariach i nie tylko sanktuariach tę osobę. Niestety ksiądz biskup z racji tego, że pełni obowiązki duszpasterza Wojska Polskiego, a dzisiaj mamy taki czas, że obowiązki wymusiły na nim, by był gdzie indziej niż z nami. Ale zapewne zorganizujemy odpowiednią uroczystość, by móc przekazać to odznaczenie. Drugim naszym wyróżnionym jest profesor doktor habilitowany Bogusław Polak, wieloletni dziekan z Politechniki Koszalińskiej, historyk zajmujący się sprawami zwłaszcza okresu międzywojennego i emigracji wojennej. Profesor Bogusław Polak niestety jest po udarze i nie będzie mógł być z nami. Miałem nadzieję, że będzie jego syn, ale także zatrzymały go obowiązki. Dzisiaj po ojcu pełni obowiązki dziekana na Wydziale Humanistycznym, największym wydziale Politechniki Koszalińskiej. Ale Koszalin jest z nami reprezentowany bardzo godnie przez pana profesora doktora habilitowanego Jacka Knopka, któremu chcemy wręczyć dzisiaj nasz Krzyż Polonii za jego wieloletnie zasługi, za wkład w pracę na rzecz Polonii i liczymy, że to tylko będzie taki dobry znak do dalszych owocnych prac pana profesora. Panie profesorze, bardzo proszę.
Ja się schylę, panie profesorze.
A ja na palcach stanę. O, już, bo to jest skomplikowane.
Udało się.
O, dziękuję, panie profesorze.
Gratuluję serdecznie, bardzo proszę.
Bardzo miło. Jestem zaszczycony.
Wspólne zdjęcie.
Tak?
Aha, a rzeczywiście.
To poprosimy jeszcze księdza Waldemara i księdza Bernarda jako członków kapituły do tegoż zdjęcia. Prosimy bardzo.
Dziękuję, Waldek.
Poprosimy kawalera Orderu Krzyża o zabranie głosu. Tak? Proszę.
Panie Przewodniczący, szanowni Państwo, przedstawiciele Polonii, no muszę przyznać, że jest to dla mnie duże, ważne i niecodzienne wyróżnienie. Rzeczywiście staram się propagować treści etniczne, narodowościowe, w szczególności polonijne. Od tego rozpocząłem swoją taką przygodę z nauką, swoją także drogę akademicką. Tym treściom poświęciłem swoje główne rozprawy, które stały się osiągnięciami na stopnie naukowe. I muszę przyznać, że jest to takie szczególne ukierunkowanie, szczególne wynagrodzenie tych lat, o których pan profesor Wysocki mówił, spędzonych w archiwach, w bibliotekach. Najczęściej jednak tych godzin spędzonych w domowym zaciszu, przy biurku, przy lampce, przy lampie zapalonego światła, tak, ale z pewnością także i lampce wina, gdzie mogłem i więcej jakby tych treści przeżywać, dokumentować i przygotowywać do publikacji. A więc chciałbym bardzo serdecznie podziękować nie tylko panu przewodniczącemu, chociaż jemu w szczególności, bo jest w końcu szefem kapituły, ale także Światowej Radzie Badań nad Polonią, z którą praktycznie jestem od początku związany. Przez jedną kadencję nawet miałem tę przyjemność wypełnienia obowiązków wiceprzewodniczącego tejże rady u pana profesora Targowskiego. No i jest zawsze tak niby najraźniej, najbliżej wśród bliskich, wśród tych osób, z którymi się jest związanym ze Światową Radą, ale jednocześnie jest także najtrudniej przed państwem wystąpić w takich momentach, no bo rodzą się pytania, czy to rzeczywiście ja tutaj powinienem stać, czy ja powinienem być wyróżniony, czy ktoś z państwa, jakaś inna osoba, która także ma dorobek polonijny odpowiedni, a niejednokrotnie także większy. Stąd jestem zaszczycony, jestem dumny, że mogę tutaj z Państwem być i mogę takie przyjemne wyróżnienie odebrać. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za obdarzenie mnie takim zaufaniem i na pewno pozostanę wierny tradycjom polonijnym, na pewno do końca swoich dni. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo za ten głos, za tą uroczystość niezwykle doniosłą, piękną. Dziękujemy przewodniczącemu kapituły za wręczenie Orderu Krzyża. Proszę Państwa, ta konferencja odbywa się dzięki wsparciu finansowemu Kancelarii Premiera Rady Ministrów. Bardzo dziękujemy tu i składamy na ręce delegata tej kancelarii nasze głębokie podziękowania za to, że po raz kolejny już z rzędu możemy tego rodzaju konferencje i nasze działania prowadzić w oparciu właśnie o te środki pozyskiwane dzięki dotacjom kancelarii. Bardzo dziękujemy także za wsparcie pozostałych członków, pozostałych podmiotów wspierających naszą konferencję. Prosimy panią doktor Anetę Hoffman o to, aby zaprezentowała właśnie te instytucje wspierające Światową Radę Badań nad Polonią i Instytut Historii UKSW.
Szanowni Państwo, nic dobrego się nie dzieje bez wspólnoty ludzi, którzy mają wspólny cel, wspólne zainteresowania. Od wielu, wielu lat, jak wiemy, Światowa Rada Badań nad Polonią zajmuje się właśnie jako towarzystwo naukowe badaniami i upowszechnianiem wiedzy o historii i działalności Polonii na całym i Polaków na całym świecie. Ale tak jak mówiłam, bez nas, członków, którzy chcą wiele zrobić, to jedno, ale jeżeli mamy to wsparcie, o którym ksiądz mówił również w czasie mszy, to współdziałanie, to otwarcie jeden na drugiego, gdy to jest właśnie, wówczas na pewno możemy osiągnąć więcej. I tak jak ksiądz profesor Waldemar Gliński wspomniał, jesteśmy bardzo wdzięczni naszym partnerom i też Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, że w ramach środków na pomoc i współpracę dla Polaków i Polonii na całym świecie w tym roku nasza konferencja została właśnie wsparta środkami z tego programu. Dzięki temu również działacze polonijni z całego świata mogli do nas tu przyjechać i ich głos będzie słyszany nie tylko online, nierealnie, tylko w pełnym realu. Proszę Państwa, jednak chciałam tutaj, zwykle tych partnerów wymienia nasz prezes, który niestety, tak jak wspomniałam w odczytanym liście, z powodów zdrowotnych niestety nie mógł tym razem przybyć ze Stanów Zjednoczonych do nas. On zawsze właśnie wymienia partnerów, którym bardzo chcemy podziękować, bo tych partnerów polonijnych, ich wsparcie jest dla nas bardzo ważne. One też są głosem tutaj Polonii, który chcemy, żeby w kraju był słyszany. Wśród naszych partnerów jest Stowarzyszenie Republika Polonia, Kongres Polonii Amerykańskiej Zachodniej Florydy i Koalicja Polonii Amerykańskiej. Nie było nas by tutaj, gdyby nie stały partner Światowej Rady Badań nad Polonią, czyli Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Większość naszych konferencji tutaj się właśnie odbywa. Tu również swoją siedzibę ma Światowa Rada Badań nad Polonią. Także bardzo dziękujemy, jak zawsze, organizatorowi, współorganizatorowi dzisiejszej konferencji, dziekanowi Wydziału Nauk Historycznych Uniwersytetu Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, który będzie obecny zapewne później, akurat Rada Wydziału jest dokładnie w tym samym momencie rozpoczęła się, kiedy nasza konferencja, także bardzo dziękujemy, że Instytut Historii, mam nadzieję, że studenci, wykładowcy też później mają i dzisiaj, i jutro zajęcia, będą tu obecni, będą wsłuchiwać się w Państwa niezwykle, niezwykle ciekawie zapowiadające się referaty. Także za tą gościnność też tutaj bardzo dziękujemy. No i prosimy o jeszcze. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, zgodnie z programem, z przyjętym harmonogramem, ta część inauguracyjna już się niebawem skończy. Zapraszam na przerwę kawową, okazja do bardziej osobistych rozmów przy kawie, przy ciastku. Spotkamy się na pierwszej części konferencji o godzinie 12. Poprowadzi tę część ksiądz profesor doktor habilitowany Bernard Kołodziej, będzie moderował dyskusję, bardzo o to proszę. A zatem teraz zapraszam na kawę i ciastko. I spotykamy się w tym miejscu o godzinie 12. O 11:30, przepraszam.